Często pytacie nas o samochody z Chin i jak to jest z ich użytkowaniem, a konkretnie jak to jest z ich serwisowaniem. Jeżeli taki samochód ulegnie awarii, jak jest z dostępnością części. I tutaj problem ten rozwiązał Omoda Jaecoo. Mianowicie klienci mogą liczyć na 24-godzinną dostępność takich części z magazynu centralnego, pomoc drogową 24/7 oraz samochód zastępczy w razie awarii lub wydłużonej naprawy. A obecnie dostępność takich części wynosi imponujące 99,68%. I mało tego, oni rozszerzyli swój program gwarancyjny do tego stopnia, że teraz jeżeli w te 24 godziny część nie dotrze do serwisu, to wy dostajecie rabat w wysokości 20% na taką część. Słabo? <laughs> Według mnie całkiem nieźle. A pamiętajcie jeszcze, że na autobaza.pl, jeżeli kupicie raport historii pojazdu, no to historię serwisową również macie uwzględnioną, także możecie sprawdzić, czy ten samochód był serwisowany na czas, czy ten olej był wymieniany tak jak trzeba, a nie co 30 tysięcy, tylko co 15. No i jak długo dzięki temu będziecie mogli cieszyć się takim samochodem używanym, który sobie sprawicie. Także dajcie znać, co myślicie o Chińczykach, bo tam często pytacie nas jeszcze o ładowność tego samochodu, że jak tam się załadują 4 osoby, to już przekracza dopuszczalną masę całkowitą, albo że nie może pociągnąć przyczepy. Czy to są realne problemy, z jakimi się mierzycie, jeżeli decydujecie się na zakup samochodu z Chin?